Przygotowania do,
Dlaczego?
do wyjazdu na wykopki. Witamy, witamy.
Hej.
Się ładnie ogoliłem.
No tak.
Lecimy. Lecimy pokopać.
Jak kupa niemowlaka teraz.
Już, o, już dojeżdżamy. Jeszcze nie jest obsiane. Także za ciosem lecimy to samo pole co kilka dni temu. Tam to chyba górkę już nie zrobimy. Chyba nie. Także do zobaczenia za chwileczkę. Przy pierwszym fajnym sygnale.
Bo nawóz sypie.
Chyba nawóz sypie. Tak, to jest nawozem. Także jeszcze po nawozie to jeszcze będziemy mogli połazić. No. Jesteśmy na miejscu, jeszcze nie obsiane, także dajemy ognia. Nie ma na co czekać, pogoda piękna. Nie?
No, no, czekaj, bo patrzę na pole.
No. Patrz na pole. Ja patrzę na Olę. <laughs> Zaczynam rymować. Wygrałem konkurs. I będą pozdrowionka na pierwszą monetkę. sześćdziesiąty piąty. pięćdziesiąt groszy. Pozdrowionka. <laughs> I lecimy dalej. Dzisiaj szukaj siedemdziesiąty drugi. siedemdziesiąty drugi. Bo mamy specjalne zamówienie na pozdrowienie rocznika siedem dwa.
Aha.
Jak już wygrałem konkurs, to teraz na spokojnie. Sygnał sześćdziesiąt osiem. Mówię, że jak już wygrałem konkurs, to mogę na żywo sobie spokojnie pokopać. Ajajaj. Chyba to jest to. Niestety, cynkowa blaszka. Ola ma pierwszą monetkę. Co to, to, to? Prusaczek.
Mhm.
No. Gdyby nie ta ziemia i ten nawóz, gdybyśmy się nie spóźnili kilkadziesiąt lat.
No, to byłyby te monetki. No, to byłyby w całkiem fajnym stanie.
No.
Czekaj, bo zaś wziąłam to pudełko odkręcane. No rzuć. Nie. No ale tyle prusaczków tu wyszło, to może jakieś sreberko będzie.
No. Zdałoby się. Piękny sygnał osiemdziesiąt dwa.
Równiutko, ale nie będziemy kopać, bo leży coś na wierzchu. Ostatnio tutaj mówiłem, że nic na wierzchu nie wychodzi. Aha, jest monetka, jak, jak się patrzy. Celtyckie płacidło. <laughs> Nie, kółeczko. Kółeczko na wierzchu. Takie. Być może nawet od firanek. Dobiegam, a Ola już już pięć groszy.
Groszy czterdzieści dziewięć.
Nie dasz dolecieć.
Coś tak zajeżdża tutaj.
Ładnie pachnie. W domu tego nie ma.
No nie, nie powiedziałabym.
<laughs>
Jak nam za płotem tam wysypią, to też czuć. <laughs>
A to trzy dni po śmierci i ten.
No. No tutaj ta kubka to miałeś dzisiaj się tarzać, ale ja nie wiem.
I przestań. Miałem się ostatnio już tarzać w tej kupce, ale jakoś kurde nie mam mocy tam iść.
<laughs> No.
Mikronetka. Jeden grosz na szczęście. No i leży wypłukany. Ostatnio krakałem i dzisiaj drugi fant wypłukany. Już go miałem w łapie, bo myślę sobie, no guziczek. Nie dość, że bez łóżka, to jeszcze pęknięty, nie ma co pokazać. A to arseniaczek pięknie zdobiony. Kwiatuszki. No i już jest git. Fajny. Guziczek z historią. Od grosika to już minęło z pół godziny. Obleciałem już pole dookoła. No i teraz sygnał łeb mi rozwalił. Aluminiowa blaszka z roweru. Mew. Mewka? Mewka skarż. Ska... Skarżysko może. Coś takiego. Długo czekałem na drugą monetkę. E, na trzecią. Prusaczek dwójeczka. Ale zajazd.
Co tam marudzi? Plomba miał być sreberko. Marudź, marudź, może wydrapiesz coś.
No. Muszę wejść w swój system marudzenia, to może coś wykopę.
Może. I chwilę później sygnał osiemdziesiąt, tysiąc dziewięćset szesnasty, dwójeczka, cesarstwo. Mennica G. O, ciekawe. No, to już jest fajny fant. Sieją pełną parą. Mam kolejną monetkę, jest to dwa złote z P R L u. I niestety, niestety nie siedemdziesiąty drugi, a prawie siedemdziesiąty dziewiąty. Ola pozdrawia, siedemdziesiąty dziewiąty.
A co, znalazłeś siedemdziesiąt dziewiąty?
Znalazłem.
Pozdrawiamy siedemdziesiąty dziewiąty. Ja nikogo nie znam.
<laughs>
A to nie znam.
Znasz kogoś?
Znam.
<laughs> Pozdrowionka. Lecę wzdłuż. W takich miejscach często można trafić dzwonek rowerowy, bo ludzie przyjeżdżając na pole zostawili rowery tutaj na tym zielonym trawniczku. Jak się dzwonek odkręcił, to spadł w trawę i zawsze jest szansa. A tutaj zamiast dzwoneczka wyszło mi pokrętło od lampy naftowej. Tutaj wykopałem przed chwilą klucz. Zwykły klucz. Wyrzuciłem go tam na drogę. Zrobiłem krok. Młotek. <laughs> Zostawiłem Olę tam na polu. Śmigam na to. Już tutaj byliśmy. Nie raz. Pusto tu było, ale tam już też się skończyło. Także zobaczymy. Może klucz i młotek przyniosą mi szczęście. Gdzieś go tu rzuciłem. Ach, leży, leży i nic nie mówi. O, skubany mnie wystraszył. <laughs> O, tam widać pani pobiegła z psami. Nie wiem, czy to był wyżeł, czy jaki inny myśliwski, ale mnie wystraszył. Za ten... Zaszedł mi od tyłu skubany. A przez słuchawki go nie słyszałem, jak biegnie. No i jest pierwsza monetka. Dziesiątka cesarstwa. Kolejna rundka. Dzwony biją, a medalika jak nie było, tak nie ma. Jakaś ceramika. Ładnie zdobiona. Pewnie pałacowa. No nic. Myślę jeszcze z godzinkę i będziemy kończyć, ale słaby wypad. Trochę pomarudziłem i od razu zaczęło się coś dziać. Proszę bardzo, jest plombunia. Chyba z kurakiem. Juliusz Nene. No, fajna plomba. Pierwszy raz taką widzę z kurakiem. Kurde, zacznę sobie plomby zbierać. Nic, lecimy. Ciekawy jestem, co Ola ma. Ten nie daje, nie daje sygnału, nie żyje. Takich nie zbieramy. Idę sobie z krajem w poszukiwaniu dzwonka. No i jak się nie mylę, szczęka hamulcowa. Być może od malucha, być może od innego auta. No ale teraz ładny sygnał. I taka chyba Chyba góra z pompy paliwa. Tak mi się wydaje. Także skarby przy samej drodze. Zostawiam to tu, bo nie uniosę po prostu. Także będziemy jechać, to zabierzemy. Co mówisz, że co nie ma?
Nie ma tu srebrnych, same prusaki są.
Nie? Ile masz?
Już trzeci wykopałam.
O proszę.
Trzecia jedynka i to wszystkie w takich stanach zaczepistych.
No niestety, ja tam wykopałem dziesięć fenoli i jakieś tam pierdoły. Także jeszcze się chwilę tutaj pokręcimy i będziemy kończyć.
No tutaj koło przodu troszeczkę jeszcze.
Nie, to jakiś jest ten, myśliwski. Wyżeł albo coś takiego.
Ten co biegał luzem?
Oba. Yy, chyba mam, jak to się mówi, oko? Nie, soczewkę. O, soczewkę z, z lornetki. Nie widać cię, niestety.
Kiepska ta soczewka.
Pomyślałem sobie jedną i do domu. I tak będzie. Sreberko? Nie na tym polu, niestety. Prusaczek tysiąc osiemset pięćdziesiąty albo sześćdziesiąty czwarty albo pierwszy. Kij wie. Nogi do dupy włażą. Także kończymy. Żegnamy się z tym polem. Dajemy zielone światło rolnikowi. <laughs> Może siać. Do zobaczenia za chwilę na podsumowanku. No i robimy podsumowanko. Znowu nad wodą. Piękne okoliczności przyrody. Nie, Ola? Tyle śmieci natargaliśmy. Już nie ma co, nie ma co szukać tutaj. Tym razem butelczyna wyszła z większej głębokości. No i fanciory. Zacznę od siebie. osiem monetek. Arseniaczek, kółeczko, pokrętło. Plomba dzisiaj chyba fantem dnia. Najfajniejsza z moich fanciorów. No i ta wytarta blacha rowerowa. Ole dzisiaj mało nagrywałem, także Ola naczaskała. Ja pier... dziesięć, trzynaście monet.
No, jedna taka była.
trzynaście monet, najładniejsza to chyba piąteczka Weimaru. O, mennica F.
Tam jeszcze dziesiątka jest obok.
No ale to już, to już jest zajechane jak mennica D.
No.
Także plomba bez wyrazu i naparsteczek
Chyba kawałek.
złomek.
No.
No, także kończymy. Robale już się pojawiły. Ktoś ostatnio mówił o robalach. Także pozdrowionka, trzymajcie się. Do następnego. Hej.